Przy poprzednim starcie, starcie, który był pierwszym startem po zmianie, po szlifie cylindra, zmianie tłoka i pierścieni, zaczął wydawać dźwięk taki, jakby nie dostawał wystarczająco oleju. Więc dzisiaj przekonam się, jak wygląda pompa, czy nie jest przypadkiem zatarta, ale najpierw sprawdzimy sobie, czy ten olej faktycznie się dostaje. Zobaczymy, czy zawory, jak odkręcę dekiel od zaworów, czy tam będzie olej, czy będzie susza. Powinna być odrobina oleju z racji tego, że w momencie, kiedy zaczął dziwnie pracować, podlałem go troszeczkę olejem, ale nie będzie to taka ilość, która będzie powodowała wyciek, więc mamy przepiękny piątkowy wieczór, godzina dwudziesta druga z hakiem. Zabierzmy się do pracy. I pomimo tego, że olej był tutaj zmieniony, nie jesteście w stanie ogarnąć tego, jak bardzo to capi po prostu. Jeżeli macie jakieś takie zapachy, które sprawiają, że yy, wystarczy, że poczujecie go i jest, no to dla mnie właśnie ten zapach takiego przesmażonego oleju jest zapachem naprawdę nie do wytrzymania. Rozbieram to i mam nadzieję, że dostanę się do pompy, która czeka sobie już tam. Tutaj zasadniczo wszystko wygląda na nowe, ale jak jest fizycznie, przekonamy się za moment. Ok, tak jak myślałem, że nikogo tutaj przede mną nie było, że ten silnik jest absolutną, yy, absolutną świeżynką, tak okazuje się, że ktoś tu już przede mną był, bo nie wiem, czy widać? Widać. Ta śruba jest obrana odrobinę z jest obrana odrobinę na czubku i jestem ciekaw, czy uda mi się ją złapać tak, żeby nie uszkodzić jej bardziej. Generalnie są jakieś brudy w środku, ale jeszcze nie miałem okazji sprawdzić, czy to są fragmenty pozostałości uszczelki, czy to są jakieś metalowe opiłki. Przekonamy się. Ok, zdemontowałem sobie pompę oleju i generalnie wygląda jak nowa, pracuje jak nowa. Bardzo ładnie to, co tutaj widzicie na wierzchu, ten przemieszany świeży olej ze starym osadem wypłynął podczas obracania tą pompą, więc pompuje ona poprawnie. Dlatego muszę szukać dalej powodu, dla którego cylinder jest suchy i w głowicy również nie ma oleju.
Chciałbym to dzisiaj poskładać i uruchomić i zobaczyć, jak to się będzie zachowywało. Na tą chwilę, cóż, jedyne co przychodzi mi do głowy, to uszkodzona, yy, uszkodzona rolka od yy, tej pompy, która jest z drugiej strony, od strony magneta. Będę musiał zdjąć magneto. Niestety <clears throat> będę musiał zdjąć dekiel, który jest z tamtej strony i niestety zobaczyć, jak ta pompa wygląda, jak ta y, rolka wygląda. No okej, pokrywa zdjęta, magneto zdjęte. Z tej strony wszystko wygląda zadziwiająco poprawnie. Y, Ta zębatka i rolka, które napędzają y, pompę oleju, również obracają się prawidłowo, nie jest to oskubane w żaden sposób ani nic. Więc dalej zastanawia mnie brak oleju w cylindrze. Muszę zobaczyć kanał olejowy, jak wygląda z tamtej strony, czy jest przepchany, czy nie, ale przynajmniej kiedy to poskładam, to wiem, że będę, będę miał sto procent pewności, że tutaj od tej strony i od strony pompy olejowej wszystko jest ok. Zobaczymy, szukamy dalej.